Kolejny gość, generał Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Akademia Sztuki Wojennej.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, panie generale. Muszę pana podpytać o aktualną sprawę. Jak donosi Onet, prezydent Andrzej Duda na osobistą prośbę ministra obrony Władysława Kosiniaka-Kamysza wręczył awanse generalskie synowi jego głównego doradcy generała Mieczysława Bieńka oraz Mirosławowi Bodnarowi, który jest bratem ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. A na czele funduszu, który ma wspierać rozwój nowych technologii w wojsku, Kosiniak-Kamysz postawił zięcia prezydenta Dudy. W armii podobno wrze po tych decyzjach. Jak pan ocenia taki ruch prezydenta, no chyba na koniec urzędowania?
No tego, czy wrze, czy nie wrze, to trudno mi skomentować, bo nie wiem tam od środka. Nie sądzę, żeby bardzo, bardzo taka była to kontrowersyjna decyzja. Spośród tych panów ja znam pułkownika Bieńka na tyle, na ile pojawiał się w akademii, gdzie prowadziłem zajęcia na tym kursie dla generałów. Miałem z okazję z nim niejednokrotnie rozmawiać. Oceniam, że to jest kompetentny pułkownik, czyli teraz już generał, i to jest w sumie dobra decyzja. Natomiast do pozostałych nie chciałbym się wypowiadać, bo po pierwsze nie znam, a po drugie no, personalne decyzje raczej byśmy chcieli poznawać po owocach dopiero.
Ach, czyli jak pana zapytam teraz na przykład o nominację pana Cenckiewicza na szefa BBN-u, a BBN przecież to jest właśnie też pańska instytucja z przeszłości, to co pan odpowie?
No też po owocach wolałbym, dlatego że no, moje oceny w tym względzie zawsze są skażone taką miłością do instytucji, do BBN-u.
Że też po owocach?
Tak, to jest moja instytucja, w związku z tym życzyłbym, żeby ona jak najlepiej funkcjonowała. Jeśli jest jakakolwiek szansa, to się tej szansy bym trzymał, tego scenariusza pozytywnego i czekał, jakie rzeczywiście będą działania. A zadania przed BBN-em i przed nowym szefem BBN-u są bardzo poważne, jeśli idzie o uporządkowanie całego cyklu strategicznego. Myślę, że bardzo szybko przekonamy się, czy to będzie pozytywny scenariusz, czy negatywny.
No tak, ale
Jeżeli te strategie ruszą do przodu, no to możemy liczyć na jakiś bardziej pozytywny.
panie generale, ale tutaj oczywiście nad tą nominacją i nad innymi, jak rozumiem, zawsze jest jakiś cień polityczny, ale ta polityka jest teraz taka, że wszyscy pytają, czy da się w Polsce, kiedy jest ośrodek prezydencki z jednej opcji, powiedzmy, i ośrodek władzy z drugiej opcji, budować politykę bezpieczeństwa, budować politykę, powiedzmy, międzynarodowego takiego, no, takiej jedności państwa. Czy pan sądzi, że to jest możliwe, czy to jest niemożliwe w obecnym czasie i czy to jest potrzebne?
Potrzebne bezwzględnie. Deklaratywnie, jak wiemy, wszystkie siły polityczne deklarują, że bezpieczeństwo powinno być wyjęte spoza tego sporu.
No ale deklaracje to jest jedno, a rzeczywistość często skrzeczy.
A praktyka niestety jest inna. Trochę obawiam się, że i to bezpieczeństwo polegnie na tym polu sporu politycznego wewnętrznego, a to będzie dla Polski bardzo niedobre.
Panie generale, oczywiście ten spór wewnętrzny dzieje się w świecie, który jest niebezpieczny i dlatego jest cały czas to pytanie, czy się uda jakąś jedność mieć w sprawach bezpieczeństwa. I właśnie o ten świat teraz pana zapytam. Wprost zapytam, czy Donald Trump jest grabarzem wolnej Ukrainy, czy jej sojusznikiem i wybawcą?
Do niedawna bardziej prawdopodobna była ten pierwszy człon alternatywy, że grabarzem, bo wydawało się, że idzie twardo na jakiś deal z Putinem kosztem Ukrainy. No ale ostatnio widocznie przekonał się, że ten deal mu nie wychodzi. Putin odrzucił te jego zaloty, jeśli tak można powiedzieć, i zdecydowanie opowiedział się za tym, że jednak chce wygrać wojnę na własnych warunkach. No i myślę, że Trump to zrozumiał i miejmy nadzieję, że ten jego zwrot, który jest bardzo taki spektakularny jednak, że on przejdzie jakąś próbę czasu, ale myślę, że będziemy mogli dokładnie o tym powiedzieć za 2-3 tygodnie, czy ten kurs, jaki obrał prezydent Trump, jest trwały, czy znowu coś tam zmieni, bo znany jest raczej ze zmienności.
Właśnie, bo niektórzy podejrzewają, że może to jest w ogóle pewna gra, która jest przygotowaniem do tego, żeby Putin mógł zrobić swoje i wziąć tyle, ile chce.
No tak to do tej pory wyglądało. Natomiast czy teraz, jeżeli Stany Zjednoczone otworzyły furtkę dla dostaw uzbrojenia dla Ukrainy, to dla Ukrainy był ratunek, bo gdyby tego nie było, to Ukraina nie miałaby szans na twardszy opór i być może nawet w tym roku Putin mógłby tę wojnę zakończyć, gdyby Ukraina nie otrzymywała pomocy. Natomiast teraz moim zdaniem Ukraina ma szansę stabilizować tę sytuację, a ma szansę nawet wyrównywać w niektórych elementach, że będzie dostawała broń dalekiego zasięgu, rakiety i raziła tak samo jak Rosja to robi terytorium Ukrainy, będzie raziła terytorium Rosji, to ta wojna może być dla Putina coraz trudniejsza.
Ale właściwie w jakim punkcie jest ta wojna, panie generale? Czy Putinowi chodzi o to, żeby zdestabilizować całą Ukrainę i wreszcie ją zdobyć? Czy to jest metoda salami po kawałku, po kawałku? Czy to jest też tak, że Putin po prostu nie ma odwrotu i musi to robić, bo inaczej jego plan, który ma gdzieś w głowie, po prostu się nie powiedzie, więc on idzie do końca bez względu na wszystko. Jak to jest teraz?
Ja myślę, że te obydwa elementy tutaj rzeczywiście występują u Putina. Po pierwsze, on rzeczywiście chce Ukrainę sobie podporządkować, zrobić nią taką Białoruś bis, powiedzmy sobie. A po drugie, faktycznie on teraz jest w pewnym dylemacie, bo jeśli by się zatrzymał po tych buńczucznych zapowiedziach i podtrzymywaniu cały czas twardego kursu, bo miał już szereg różnych momentów, kiedy mógł jakoś lekko zmienić tę swoją strategię. Nie zmienił tego.
No i teraz, gdyby radykalnie zmienił, a zwłaszcza teraz po tym zwrocie Putina, wyszedłby na takiego, który się, po tym zwrocie Trumpa, przepraszam, to Putin wyszedłby na takiego, który się boi, który uległ Trumpowi, więc tym bardziej nie może i jest po prostu w takiej pułapce, że musi kontynuować tę wojnę.
No dobrze, ale w jakiej sytuacji militarnej właściwie teraz znajduje się Ukraina? Czy pan sądzi, że jest w ogóle jakiś scenariusz zakończenia tej wojny, no na przykład w taki sposób, że to będzie rozejm, jakaś linia demarkacyjna, że będzie coś, co spowoduje, że Putin przestanie wysyłać rakiety, a cały czas to robi i te miasta i ludzie cierpią w Ukrainie i cały czas to jest realizowane bez względu na to, co on mówi. Jest jakiś scenariusz na zakończenie taki fizyczny, realny, czy nie? Czy to musi się tak po prostu przeistoczyć w taką wieczną wojnę?
No jest kilka scenariuszy pewne zakończenia tej wojny, rozpoczynając od zwycięstwa Rosji aż do jakiegoś upadku Rosji i tym samym zwycięstwa Ukrainy, ale chyba rzeczywiście najbardziej prawdopodobny scenariusz to jest jeszcze przez jakiś czas kontynuowanie tej wojny, dopóki nie nastąpi jakiś rozejm. Tak sobie to wyobrażam, że jednak ten najprawdopodobniejszy scenariusz to jest takie zamrożenie tego konfliktu, zarówno ze strony Rosji, jak i ze strony Ukrainy, i danie sobie czasu takiego politycznego, nie wiadomo na jak długo, może na lata, może nawet na dekady, na ewentualne nadzieje na zrealizowanie tych celów głównych, jakie jedna i druga strona ma, bo te cele są zdecydowanie przeciwne, nie są możliwe do osiągnięcia.
No ale są, panie generale, takie dwie właściwie opinie. Jedna jest taka, że Putin robi to wszystko dlatego, żeby ruszyć na kraje bałtyckie, a może nawet i na Polskę. I to jest taka brutalna diagnoza, że Putina się nie da zatrzymać, bo on i tak będzie chciał to zrobić. A druga diagnoza jest taka, że jemu chodzi tylko o Ukrainę i że nie będzie szedł dalej i że to jest fantazjowanie na temat tego, że Putin chce po prostu sięgać głębiej. Jak pan sądzi, jak to strategicznie może wyglądać?
No tak, znowu musimy patrzeć w przyszłość scenariuszowo. Ja nie jestem takim prorokiem, jak niektórzy mówią, że za 3 lata Putin na nas napadnie, prawda? No to jest prorokowanie. Scenariuszowo. Kiedy może Putin chcieć ruszyć na kraje bałtyckie i w ogóle jakoś na NATO w sposób taki przynajmniej cząstkowy? Tylko w tym scenariuszu, gdyby zwyciężył w Ukrainie. Jeśli pokona Ukrainę, podporządkuje ją sobie, to na fali tego sukcesu jego cele i ambicje będą szły dalej i na przykład zechce sobie wybić pomost lądowy do Kaliningradu. Natomiast jeśli nie wygra w Ukrainie, a zwłaszcza gdyby tam przegrał poważnie i politycznie, no to to zagrożenie zdecydowanie się oddali. Więc tę przyszłość musimy patrzeć scenariuszowo i przygotowywać się oczywiście na każdy z tych scenariuszy.
No dobrze, ale czy Polska i Europa nie są, przepraszam, zmęczone już wojną? To znaczy te kraje europejskie i Polska?
Putin robi wszystko, żeby zmęczyć nas tutaj, to znaczy robi wszystko propagandowo, dezinformacyjnie. Słyszymy cały czas salwy różnych interpretacji rosyjskich, nie mówiąc już o tym, że także stosuje tę agresję hybrydową, czyli takie ataki podprogowe poniżej progu otwartej wojny, aby nas do tej wojny zniechęcić, bo Europa czym się może zniechęcać? No jeżeli będzie widziała, że Ukraina i tak nie wygra i tak, to po co im pomagać, tak? To szkoda tych całych wysiłków, więc to wszystko zależy od tego, czy my będziemy wystarczająco odporni na tą podprogową, hybrydową presję rosyjską.
Ale jak budować odporność w takich państwach europejskich na tego typu właśnie wojnę hybrydową? I to jeszcze w czasach, kiedy rosną populizmy, rośnie internetowy przekaz medialny, rośnie niepokój taki związany z właśnie, że tak powiem, otoczeniem międzynarodowym, bo tam przecież jest Bliski Wschód, a mówi się o Dalekim Wschodzie, że tam też może być niespokojnie. Jak odbudować odporność w takim regionie, gdzie przez lata były takie cieplarniane warunki, że właściwie nie ma żadnej wojny, jesteśmy w liberalnym świecie, nic się tu złego nie dzieje, a już w Portugalii to szczególnie.
No zgadza się. Są moim zdaniem dwa kierunki, czy dwa źródła budowania tej odporności. Jedno to jest merytoryczne uświadamianie społeczeństwu przez elity rządzące, przez elity polityczne powagi tej sytuacji, realnej tej sytuacji, realności zagrożeń. To jest pierwsze. A po drugie, to już jest bardziej długofalowe, strategiczne, powszechne uświadamianie społeczne, jeśli idzie o te nowe warunki bezpieczeństwa i potrzeby priorytetów w zakresie bezpieczeństwa. To drugie jest oczywiście działanie długofalowe, bardziej to jest edukacja, bym powiedział, na rzecz bezpieczeństwa. Natomiast bardzo dużo moim zdaniem zależy jednak od jakości elit rządzących w poszczególnych krajach, bo rzeczywiście te nurty, te trendy takie populistyczne i wszelakie izolacjonistyczne i różne są w społeczeństwie bardzo mocne i od elit rządzących, nie tylko rządzących, ale tych opozycyjnych także, zależy, czy będziemy postępowali racjonalnie i strategicznie, czy też nie.
No a jaka jest siła NATO dzisiaj tak naprawdę? Bo przyznam, że ten obrazek, kiedy Mark Rutte komplementował Donalda Trumpa, a robił to po to, żeby zbudować, jak rozumiem, ego pana prezydenta, który musi być komplementowany, bo tak to było odbierane, że trzeba mu powiedzieć, jaki jest wspaniały, żeby on powiedział, no świetnie nam się rozmawiało i NATO jest cudowne. To jest oczywiście trochę infantylne w obrazku tak zwanym, no ale jednak NATO było momentami przez Trumpa krytykowane, a dzisiaj jest namówione do tego, żeby te 5% PKB jednak...
I zaczyna chwalić.
No właśnie, zaczyna chwalić, tylko pytanie, jaka jest realna dzisiaj siła NATO i czy ten artykuł 5, sławny artykuł 5, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego w skrócie, czy on rzeczywiście ma jeszcze dzisiaj potencjał, siłę, czy zadziała? Czy nie będzie tak, że w tym takim właśnie rozchwianym świecie napadnie nas Putin, A ktoś tam powie, no nie, no to jest drobiazg, incydent, my nie będziemy pomagać.
NATO ma siłę. Nie ma innej siły takiej międzynarodowej, wspólnej niż NATO. Nie ma innej siły obronnej. Dlaczego NATO wciąż jest, bym powiedział, taką stabilną odpowiedzią na te zagrożenia? Bo my ciągle koncentrujemy się na tym konsensusie politycznym, że zagrożenie, no nie wiadomo, czy wszyscy się zgodzą, czy Portugalia wyśle, będzie wspierać i tak dalej.
Ale to widać przecież w Europie, jak to jest zrobione. No niektórzy czują, że jest blisko wojna, a inni mówią, no ale dlaczego 5% PKB?
No tak, no jak idzie o to 5% PKB, moim zdaniem to jest mniej istotne, bo to i tak decyzje zależą od poszczególnych państw. Parlamenty w państwie co roku decydują o tym budżecie. To jest tylko taka deklaratywna, ta 5%, 3,5%. Natomiast to dużo ważniejsze w NATO nie jest ta problematyka rozwojowa, doskonalenia sił zbrojnych, a problematyka operacyjna, czyli plany operacyjne, które są opracowywane na różne scenariusze zagrożeń. I proszę zwrócić uwagę, to co jest moim zdaniem kluczowe, te plany są zatwierdzane na poziomie politycznym, czyli ten konsensus polityczny jest już pokonany zawczasu, zanim dojdzie do potrzeby uruchomienia tych planów. Już konsensus polityczny jest, wtedy tylko naciska się guzik. I dopóki tak będzie, pamiętamy, jak na przykład były problemy z zatwierdzaniem tych planów operacyjnych regionalnych, a to Turcja się nie zgadzała tam na coś, chciała coś osiągnąć, ale w tej chwili mamy sytuację taką, że te plany regionalne są zatwierdzone, konsensus polityczny jest pokonany i w razie ataku na NATO, NATO zgodnie z tymi planami by zareagowało.
Czyli plany są aktualne i są wspólne.
Ale tak jest. Aktualne to jest bardzo dobre słowo, bo ważna jest aktualizacja ciągła tych planów stosownie do zmieniających się warunków. Ile? No chyba, że 2 lata temu albo półtora te plany były zatwierdzone, więc one są w miarę aktualne, ale trwa cały czas praca właśnie taka aktualizacyjna, ta sztabowa. I jeżeli coś się zmienia, to znowu następuje proces politycznego uzyskiwania konsensusu dla tej zmiany.
A pan wierzy, panie generale, w Europę jako, powiedzmy, taką alternatywę, może nie dla NATO, ale w każdym razie Europę z armią albo ze wzmocnionym potencjałem militarnym? Czy to są takie mrzonki, czy marzenia tych, którzy uważają, że jednak Europa powinna być odpowiedzią, czy mieć odpowiedź w sytuacji, kiedy Stany Zjednoczone są chwiejne i zdaje się, że, znaczy w sensie takim, powiedzmy, decyzyjnym też i przy Donaldzie Trumpie, bo on patrzy w inny region.
Europa znowu stoi przed trzema scenariuszami. Pierwsze to jest uratowanie NATO w jego dotychczasowej wiarygodności. To robimy, to się dzieje. NATO się jednak wybroniło z tego kryzysu, także spowodowanego polityką, nową polityką amerykańską, ale nie można wykluczyć także tej konieczności, że Stany Zjednoczone w pewnym momencie Będą mniej zainteresowane i wówczas trzeba by było być może Unię Europejską przekształcić w taką Europejską Unię Obronną, ale ona powinna się przekształcać na zasadzie tak, jak dzisiaj funkcjonuje NATO. Nie jakąś wspólną armię europejską, bo to jest bezsensowne, nie ma możliwości. Natomiast tworzenie właśnie wspólnych zdolności operacyjnych, tak jak w tej chwili NATO funkcjonuje.
Czyli jest jakaś dla Europy cały czas furtka, chociaż tam nie ma zgody, bo w sprawie na przykład sankcji na Rosję, Słowacja i Węgry stają okoniem.
Otóż to. I tu króciutko wspomnę, bo widzę, że pan się już rozgląda, że kończymy.
Nie.
Nie?
Rozglądam się tylko, żeby spojrzeć, czy mamy jeszcze chwilę na odpowiedź.
A, rozumiem. I tu dochodzimy do trzeciego scenariusza, bo może być tak, że NATO się rozpada, że Unia Europejska nie jest w stanie z tego powodu, o którym pan wspomniał, braku zgody wewnętrznej i być może Europa może stanąć przed koniecznością w ogóle opracowania nowego traktatu o bezpieczeństwie, nie North Atlantic Treaty Organization, ale European Treaty Organization,
A to jest w ogóle możliwe? Że Europa się będzie umiała odnaleźć w takiej sytuacji?
a może być konieczne. Może być konieczny. Wtedy nie wszyscy do tego nowego traktatu by gotowi byli. Nie chcą Węgrzy, proszę bardzo, nie podpisują. Słowacja nie chce. Ci, którzy chcą. Tak jak dzisiaj.
A, czyli taka koalicja chętnych.
Tak jest. Ta dzisiejsza koalicja chętnych na rzecz wspierania Ukrainy może być zalążkiem zupełnie nowej struktury bezpieczeństwa, gdyby nie udało się uratować NATO, Amerykanie nas zostawili, gdyby w Unii Europejskiej nie moglibyśmy się dogadać na podstawie dotychczasowych traktatów.
Czyli taka jakby Unia w Unii.
Obok, nawet obok bym powiedział, zupełnie nowa...
Bo jeszcze Wielka Brytania mogłaby do tego przystąpić oczywiście.
Tak jest, otóż to, czy kraje spoza, a być może także no Kanada, czy być może nawet jeszcze inne państwa spoza Europy.
Turcja.
I to mogłaby być nowa struktura bezpieczeństwa, ale to jest ostateczność. Pierwsza sprawa to jest podtrzymywanie wiarygodności Sojuszu Północnoatlantyckiego przez zwiększanie zaangażowania Europejczyków w NATO.
Bardzo dziękuję. Generał Stanisław Koziej, były szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Akademia Sztuki Wojennej. Dziękuję bardzo, panie generale.